Federacja Przedsiębiorców Polskich rozpoczęła cykl spotkań, w trakcie których będziemy prezentowali programy gospodarcze, na których chcemy się skupić. Nie jesteśmy politykami, w związku z tym nie będziemy tworzyli programów politycznych, skupiamy się tylko i wyłącznie na programach gospodarczych. W ramach tych programów chcemy pokazać udogodnienia, jakie mogą być dla przedsiębiorców, rozwiązania wielu problemów fiskalnych i innych przedsiębiorców, ale również chcemy połączyć to ze zwiększeniem wpływów do budżetu. Uważamy, że żeby wydawać jakiekolwiek środki z budżetu, najpierw trzeba je zarobić, dlatego zestawiamy również pomysły na wydatkowanie, ale przede wszystkim staramy się pokazać, w jaki sposób te środki osiągnąć. To, co pokazujemy, staramy się zmierzyć z najtrudniejszymi problemami na początek przedsiębiorców związanych z ubezpieczeniami społecznymi. Tutaj widzimy dwa problemy. Problem zbiegów, który nie został naprawiony przez kolejne rządy do dnia dzisiejszego, a który jest dla przedsiębiorców uciążliwy. Jak również chcemy pokazać kompleksowe rozwiązanie systemu ubezpieczeń społecznych w odniesieniu do osób prowadzących pozarolniczą działalność gospodarczą. Chcemy, żeby te osoby, które mają kłopoty finansowe, którym obroty w danym miesiącu spadły, nie musiały płacić zryczałtowanego składki na ubezpieczenia społeczne, natomiast płaciły tą składkę adekwatną do dochodów, jakie osiągnęły. Czyli krótko rzecz biorąc, wtedy, kiedy w miesiącu, w którym nie zarabiamy, ta składka na ubezpieczenia społeczne będzie mniejsza, będzie powiązana z dochodem, a w miesiącach, kiedy nasze zarobki są większe, będziemy mogli spokojnie więcej zapłacić, a w skali roku będziemy po prostu uzupełniali, tak jak uzupełniamy podatek dochodowy.